Początek lata. Początek lata aromatem ziół zwiastuje. Upojną wonią pachną lipy, co przypominają czasy czarnoleskie. Parno, duszno, pochmurno. Koncert ptasi gra w szczebiotach, jaskółka śmiga nisko nad ziemią. Skoszona trawa już nie szumi, w źdźbłach zrzętych zapach miesza się rumianków gąszczem. Idzie na burzę, aromatem ziół lato nas upaja. W nocy spadł deszcz, grube krople bębniły po parapetach, dzwoniły w szyby. Na ekranach telewizorów kibice świętowali ćwierćfinały, święto piłki nożnej. Brazylia zmierzyła się z Chile. Gospodarze mundialu wygrali dopiero w serii karnych trzy do dwóch. Ranek był dziwny, choć cichy i ciepły. Niebo zasnute chmurami, słońce przedziera się nieśmiało, a na ponocnych kałużach delikatnie spadają krople dżdżu. Lśnią piegowate lusterka kałuż o poranku niedzielnym. Zaraz pokaże się tęcza, co świat ubarwi.